Czy wieczność będzie przypominać cokolwiek, co widziałem, co słyszałem i co mogę sobie wyobrazić? Nie. Wieczność nie będzie niczego takiego przypominać. Posłuchaj głosu Boga. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Skoro wieczność tak bardzo wykracza poza czas, że nie da się znaleźć dla niej żadnego porównania, zaczynam rozumieć wielką tajemnicę kształtu ludzkiego serca. Nie przypomina ono serduszka walentynkowego o doskonałym i regularnym konturze. Jest nieznacznie asymetryczne. Jak gdyby z jednego boku brakowało małego kawałka. Ta brakująca cząstka być może symbolizuje fragment, który włócznia wyrwała z powszechnego serca ludzkości na krzyżu. Lecz zapewne symbolizuje ona coś więcej. Być może gdy Bóg stworzył każde ludzkie serce, zostawił jego małą cząstkę w niebie, posyłając całą resztę na świat czasu, gdzie każdego dnia miało się ono uczyć tego, że nigdy nie będzie naprawdę szczęśliwe, nigdy nie będzie w pełni zakochane i nigdy nie będzie kompletne, dopóki nie powróci do wieczności, by odzyskać tę cząstkę, którą Bóg zachował dla niego na całą wieczność.
Kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, Panie mój. Już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, Panie. Już Teraz we mnie Twe królestwo jest, Twe królestwo we mnie. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody. Już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, Panie. Już teraz we mnie Twe królestwo jest, Twe królestwo we mnie, Panie. Teraz we mnie kwitną Twe ogrody, Panie. Już teraz we mnie Twe królestwo jest.